Mimo wszystkich tych lat ja nie pozwolę ci odejść, chcę byś wiedział, że kocham się w tobie. Chociaż ranisz nieraz, krople płyną z mych powiek, jedno wiem. Cudownie, mimo wszystkich tych lat ja nie pozwolę ci odejść, chcę byś wiedział, że kocham się w tobie. Kocham się w tobie. I w górę, trzy, cztery, raz, to! I pół serc, już! Już Cię czaru, chociaż ranisz nieraz, krople płyną z mych powiek, jedno wiem. Pięknie! Mimo wszystkich tych lat ja nie pozwolę ci odejść, chcę byś wiedział, że kocham się w tobie. Chociaż ranisz nieraz, krople płyną z mych powiek, jedno wiem.
Nazwani Energy bez wyjątku wszyscy podnosimy.
Jeszcze głośniej, la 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 la. La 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 la. To teraz wy. Noc jest coraz bliżej. Chemia między nami. Bo właśnie tu i teraz chcę być cały płoń, jak najjaśniejsza. No to wy jesteście naszymi najjaśniejszymi gwiazdami na niebie. Idę piszczo, cienko piszczo. Musimy dodać im męskości, co? Pomożecie mi? Dobrze, to teraz będzie dedykacja od wszystkich pięknych kobiet, dla tych naszych facetów, którzy mam nadzieję, że po tym utworze naprawdę chudno, ale to tak poważnie. Od wszystkich pięknych kobiet, a ja panowie wam życzę, żeby dziewczyny wam zaśpiewały ten utwór, jak wrócicie do domu. Zaczynamy. Z tobą być, być tobie mnie w ramionach, bym była tylko twoja, pragnieniem mym na zawsze jesteś ty. Zasypiać chcę przy tobie, w mym sercu poczuć ogień, co zrobisz, aby zawsze z tobą być. Lecimy hej! Energii głośno!
Mi powiedzieć to, co chcę.
A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzi.
A ja będę to tłumaczyć, że on pewnie się pogubił.
A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzisz.
A ja Revolution.
Polak boja, cały w Miu Miu na dworze stoję.